Against the Storm to gra studia Eremite Games, gdzie w strategię typu City Builder zręcznie wpleciono elementy survivala i otoczono formułą roguelite. Gracze rozbudowują małą wioskę zamieszkaną przez fantastyczne stworzenia, powoli rozbudowując lokalną ekonomię, dzięki czemu zapewnia swoim podwładnym opiekę, ale i schronienie przed nieuniknioną burzą. W trakcie rozwijania naszych włości wypełniamy zadania dla królowej przebywającej w gorejącym mieście, dbamy o dobrobyt obywateli i eksplorujemy okolice, wykorzystując dostępne lokalne zasoby. Jednak jedno miasteczko nie jest naszym celem, a stworzenie całej sieci osad i wykucie magicznych pieczęci, które mają nam pomóc przezwyciężyć tytułowy sztorm. Format rozrywki zaskakująco dobrze działa. Połączenie gatunków roguelite ze strategią jest niezwykle mocne i sprawdza się, mimo że na pierwszy rzut oka wydaje się zupełnie niekompatybilne i nie jestem pewny, czy kiedykolwiek słyszałem o podobnym połączeniu. Mamy jasno zdefiniowane zadanie, ku któremu dążymy. Każda misja to jedno miasto. Zdobywając odpowiednią ilość reputacji, możemy awansować na mapie świata, rozbudowując się coraz dalej, jednocześnie zbliżając się do ostatecznego celu – pieczęci. Ta pozwala nam wydłużyć kolejne cykle burzy, kupując nam więcej czasu, zanim przyjdzie ostateczny sztorm niszczący wszystko prócz ostatniego bastionu cywilizacji. Z pozoru gra wygląda jak typowy city builder. Stawiamy budynki, a w nich zatrudniamy mieszkańców. Ci przerabiają okoliczną florę i faunę na kolejne produkty i półprodukty. Dzięki temu tworzymy jedzenie, narzędzia, ubrania czy inne towary luksusowe, zapewniając naszej społeczności coraz to lepsze warunki życia oraz pozwalając na wykonanie zadań. Jako że gra jest pełnoprawnym rogalem, każda powstała wioska wiąże się z nowymi, zupełnie losowymi założeniami oraz wyzwaniami. Z początku posiadamy dostęp do najbardziej bazowych budynków, jak drwal czy kamieniarz, ale w miarę postępu odkrywamy, i tutaj jest haczyk, losowo nowe obiekty takie jak tartak, piekarz bądź łaźnie. Nigdy nie wiemy, jakie struktury będziemy mogli wykorzystać, ponieważ każda okazja do rozwoju prezentuje nam parę z kilkudziesięciu możliwości. W efekcie rozgrywka ciągle wymaga od nas adaptacji do aktualnego stanu rzeczy. Z jednej strony to dostęp do zasobów naturalnych, z drugiej zapotrzebowanie naszego magazynu, a nawet nastrój naszych podopiecznych podpowiadać nam będzie, czy chcemy odblokować farmę, czy może krawca. Tu nie kończą się roguelike'owe rozwiązania. Za wykonanie zadań czy questów i nie tylko, nagradzani jesteśmy specjalnymi perkami, które nieraz mogą zdefiniować kierunek rozwoju naszej osady, a tych w grze jest kilkadziesiąt, więc to jeszcze bardziej urozmaica indywidualne podejścia. Nasi mieszkańcy składają się z różnych ras, gdzie każda ma swoje preferencje. Mapa świata dorzuca kolejne zmienne, a nasze miasto może zostać założone na różnych biomach, które mają inne modyfikatory. Naturalnie otaczający nas teren, pokryty mgłą, wiąże się ze swoimi nowymi szansami oraz zagrożeniami. To, jak na wiele sposobów można podejść do każdego poziomu, jest oszałamiające i ciężko się znudzić przy tak dużej rozmaitości. Do tego dochodzi aż 20 poziomów trudności, które są wymagane, jeśli chcemy odblokować ostatnią pieczęć, oraz cały system metaprogresji, gdzie odblokowujemy specjalne umiejętności oraz możliwości naszych przystani. Podsumowując, Against the Storm jest jedynym w swoim rodzaju połączeniem, do tego niesamowicie dopracowanym i przepełnionym wysokiej jakości contentem. Przy tak ogromnej złożoności relacji występujących w grze, mogę spokojnie powiedzieć, że gra wystarcza na kilkadziesiąt godzin zabawy. Gorąco polecam fanom strategii, roguelike'ów i nie tylko.